Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Nadrabiam zaległości w informowaniu Was o tym, co dzieje się w wojskowym świecie, a dzieje się naprawdę dużo. Dzisiaj pogadamy między innymi o Indiach, które są bardzo blisko zakupu aż stu czternastu Dassault Rafale. Będzie też o polskich śmigłowcach typu Apache. Początek ich dostaw do Polski planowany jest na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Podobno nasz M O N ma rozważać zmniejszenie zakupu już zakontraktowanych maszyn. Do tego będzie o Ukrainie i o nowym, mocarnym pocisku, jakim ma się stać Flamingo. Rosja może mieć z nim potężne problemy. Zapraszam Was jeszcze do subskrybowania kanału, polajkowania i podbicia tego filmu, jeśli oczywiście przypadł Wam do gustu. A teraz zacznijmy wojskowe newsy. Wietnam kupuje K dziewięć. Koreański przemysł ma kolejną umowę eksportową. Wietnam zakupił haubicę K dziewięć, stając się tym samym jedenastym krajem, który będzie posiadał to uzbrojenie. O zainteresowaniu tym sprzętem mówiło się już od wielu miesięcy i teraz mamy finalizację negocjacji. Na razie pozyskano dwadzieścia haubic za cenę około dwustu czterdziestu pięciu milionów dolarów. Do tego kupiono również pojazdy towarzyszące, ale nie podano dokładnie, o jakie chodzi. Niewykluczone, że wśród nich znajdują się wozy amunicyjne K dziesięć, gdyż Hanoi wyrażało zainteresowanie również tym rodzajem sprzętu. Wietnam bowiem musi wymienić całkiem solidną ilość uzbrojenia, pamiętającego jeszcze czasy radzieckie, w postaci choćby haubic ciągnionych jak D trzydzieści kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry czy M czterdzieści sześć kalibru sto trzydzieści milimetrów. Z kolei na gąsienicach możemy tu znaleźć między innymi dwa S jeden Goździk, ale to oczywiście również bardzo stare uzbrojenie. Wietnam próbował co prawda skonstruować własne rozwiązanie artyleryjskie podobnego typu poprzez instalację systemu z armatą kalibru sto trzydzieści milimetrów na podwoziu Kraza dwieście pięćdziesiąt pięć B, ale ostatecznie badania nie wyszły poza prototypy, a zdecydowano się zakupić gotowe i co ważne sprawdzone rozwiązanie. W dodatku mamy tu kaliber sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli stricte nierosyjski, co pokazuje kolejny krok Wietnamu w odchodzeniu od sprzętu produkcji tego państwa. Natomiast wydaje się, że to dopiero początek zakupów. dwadzieścia dział to jednak zbyt mała liczba i wcześniej zapowiadano kontrakt nawet na sto osiem egzemplarzy. Możemy się zatem spodziewać w niedługim czasie kolejnych umów. K dziewięć możemy znaleźć w takich krajach jak Norwegia, Finlandia, Estonia, Australia czy oczywiście w Polsce, która jest największym użytkownikiem zagranicznym z zamówieniami w liczbie ponad trzystu pięćdziesięciu sztuk. Niewykluczone, że u nas także będą kolejne umowy kupna, choć osobiście mam nadzieję, że poprzestaniemy na tym, co jest i skupimy się na rozwoju produkcji krabów. Japonia otrzymała pierwsze F trzydzieści pięć B. Czas na rewolucję.
Kraj kwitnącej wiśni może się pochwalić posiadaniem już nie tylko F trzydzieści pięć A, czyli powiedzmy wersji klasycznej, ale także wersji B, czyli skróconego startu i pionowego lądowania. Tych pierwszych Tokio pozyskało sto pięć sztuk, a tych drugich czterdzieści dwa egzemplarze. Pierwsze z nich przybyły właśnie do Japonii. Mowa o trzech samolotach. Miało być cztery, ale jeden z nich pozostał jeszcze w U S A. Do końca przyszłego roku powinna się zakończyć dostawa pierwszej transzy liczącej osiem egzemplarzy. F trzydzieści pięć B będą wykorzystywane w Japonii na śmigłowcowcach typu Izumo. Do tej pory jednostki te, o długości blisko dwustu pięćdziesięciu metrów i wyporności ponad dwudziestu pięciu tysięcy ton, mogły używać głównie śmigłowców, no ale Tokio postanowiło je zmodernizować w celu używania przez nie właśnie F trzydzieści pięć B. W tym celu między innymi wzmocniono pokład, aby był w stanie wytrzymać wysokie temperatury generowane przez opary silnika F sto dziesięć, czy zmieniono oświetlenie okrętu. Stosowne testy sprawdzające skuteczność naniesionych zmian miały miejsce na terenie Stanów Zjednoczonych. Pierwsza jednostka Izumo zacznie operować wraz z F trzydzieści pięć B od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a druga o nazwie Kaga rok później. No i tu trzeba zaznaczyć, że mamy do czynienia z naprawdę sporą rewolucją w historii kraju samurajów. Japonia bowiem po raz pierwszy od zakończenia drugiej wojny światowej będzie dysponować czymś na kształt lekkiego lotniskowca, choć oczywiście oficjalnie nikt tego nie powie. Okręty klasy Izumo są bowiem klasyfikowane jako niszczyciel śmigłowcowy, ale de facto będą pełnić inną rolę od momentu używania F trzydzieści pięć B. Zbrojenie zatem kraju kwitnącej wiśni trwa w najlepsze i z roku na rok są przełamywane kolejne bariery mentalne. To już nie tylko podnoszenie budżetu na wojsko, ale właśnie wprowadzanie nowych typów uzbrojenia, co jeszcze kilka dekad temu było nie do pomyślenia. Niemniej zagrożenie ze strony Chin czy Korei Północnej robi swoje. Pytanie tylko, kiedy Tokio zdecyduje się na budowę pełnoprawnego lotniskowca o znacznie większych możliwościach niż okręty klasy Izumo. Patrząc, jak szybko w tej materii rozbudowują swój potencjał Chiny, można stwierdzić, że stanie się to już niedługo. Technologicznie na pewno Tokio ma potencjał, aby taką konstrukcję zaprojektować, a później wyprodukować. Wydaje się, że główne skrzypce w tej sprawie zagrają jak zawsze Amerykanie. Jeśli oni się na to zgodzą, to myślę, że w całkiem nieodległej perspektywie zobaczymy potężny lotniskowiec Made in Japan. Kanada chce kupić J L T V, a Macedonia Północna z kolejną ich dostawą. Relacje U S A i Kanady nie układają się w ostatnich miesiącach zbyt dobrze. Związane jest to głównie z nową polityką Donalda Trumpa i narzuceniem dużych ceł na kanadyjskie produkty. W związku z tym bardzo mocno rozważano nawet rezygnację przez Ottawę z zakupu F trzydzieści pięć albo przynajmniej ograniczenie ich liczby. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku łącznie kupiono osiemdziesiąt osiem samolotów za ponad trzynaście miliardów dolarów, choć w ostatnich miesiącach poinformowano o znacznym wzroście kosztów, przez co ostateczna wartość kontraktu może przekroczyć nawet dwadzieścia miliardów dolarów. Mimo tych trudności Kanada dalej chce pozyskiwać sprzęt wojskowy od swojego południowego sąsiada. Tym razem są to pojazdy z rodziny J L T V.
Departament Stanu U S A wyraził właśnie zgodę na zakup do sześćdziesięciu konstrukcji tego typu oraz do dziewięciu przyczep. Do tego można pozyskać pakiet serwisowy, logistyczny, niezbędny zestaw części zamiennych czy środki łączności. Wszystko za maksymalnie sto sześćdziesiąt milionów dolarów. Pojazdy mają trafić między innymi do kanadyjskich wojsk stacjonujących na terenie Łotwy. Jeśli faktycznie uda się podpisać umowę, to będzie kolejny sukces eksportowy amerykańskiej konstrukcji. Nie sprecyzowano, jaki wariant pojazdu zostanie dostarczony. Być może będzie to najnowsza wersja A dwa, produkowana przez nowego producenta E M General. Charakteryzuje się ona między innymi mniejszym spalaniem paliwa, przez co udało się zwiększyć zasięg operacyjny. Do tej pory J L T V został zakupiony między innymi przez Holandię, Czarnogórę, Rumunię czy Belgię. Natomiast największym zagranicznym odbiorcą tych amerykańskich wozów jest Litwa, która w różnych wariantach pozyskała łącznie około pięciuset konstrukcji. Będą one służyć między innymi do obrony litewskiego nieba, dzięki zamontowaniu na nich szwedzkich zestawów R B S siedemdziesiąt. Na liście kupujących jest także Macedonia Północna. Kilka dni temu kraj ten otrzymał dostawę kolejnych dwudziestu dziewięciu pojazdów. Uroczyste ich przyjęcie miało miejsce piętnastego sierpnia. Dzięki temu Skopje dysponuje już sześćdziesięcioma siedmioma maszynami. Niedługo mają ruszyć do Macedonii Północnej także dostawy amerykańskich kołowych transporterów opancerzonych z rodziny Stryker. Ich będzie około pięćdziesięciu sztuk. Indie kupią aż sto czternaście Dassault Rafale. Szykuje się naprawdę potężny kontrakt na francuskie samoloty. Aż sto czternaście kolejnych Dassault Rafale mogą nabyć Indie i to w dodatku bez przetargu, co znacznie przyspieszyłoby zawarcie umowy. O nią bowiem rywalizują do tej pory między innymi Amerykanie z F piętnaście X czy F dwadzieścia jeden, a więc specjalną wersją F szesnaście, czy Szwedzi z Gripenami E. Ten pośpiech Hindusów wynika między innymi z dużych braków sprzętowych. Już za kilka tygodni bowiem zostaną wycofane indyjskie migi dwadzieścia jeden, a to spowoduje spadek ilości użytkowanych samolotów do dwudziestu dziewięciu eskadr, co jest najmniejszym wynikiem w historii. Szacuje się, że potrzeby wynoszą około czterdziestu dwóch eskadr, a więc sami widzicie, że problem jest bardzo duży, szczególnie jeśli popatrzycie na rozwój zdolności lokalnych rywali. Mam tu na myśli przede wszystkim Pakistan, który dzięki zakupom w Chinach znacznie zwiększył swoje możliwości ofensywne. Już teraz dysponuje on między innymi samolotami J dziesięć C, a w niedługim czasie dołączą do nich J trzydzieści pięć A, zaliczane przez Pekin do piątej generacji. Łącznie będzie ich czterdzieści sztuk. Indie zatem muszą działać i to szybko. Nie dziwi więc wybór francuskich samolotów, które już są użytkowane przez tamtejsze siły powietrzne. W dwa tysiące szesnastym roku bowiem zakupiono trzydzieści sześć egzemplarzy, które już są w służbie. Swoją drogą prawdopodobnie jeden z nich został utracony w ostatniej batalii z Pakistanem, choć on z kolei uważa, że udało mu się strącić aż trzy Rafale, ale na to brakuje dowodów. W tym roku z kolei zakupiono kolejne dwadzieścia sześć samolotów Dassault, ale tym razem w wariancie morskim, a więc M, który ma między innymi wzmocnione podwozie. Będą one służyć na lotniskowcu o napędzie konwencjonalnym I N S Vikrant o długości ponad dwieście sześćdziesiąt metrów i wyporności około czterdziestu tysięcy ton. Indie zatem mają już przeszkoloną załogę, a także niezbędną infrastrukturę do szybkiego wdrożenia kolejnych maszyn do służby.
Co także ważne dla New Delhi, zacieśniają się relacje przemysłowe z Francuzami. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ma ruszyć lokalna produkcja kadłubów Dassault Rafale w liczbie do dwóch sztuk miesięcznie. W dodatku są prowadzone negocjacje z firmą Safran w sprawie stworzenia i produkcji nowego silnika odrzutowego dla przyszłych indyjskich samolotów piątej generacji powstających w ramach programu AMCA. Mają zostać także zwiększone możliwości serwisowe i remontowe silników M osiemdziesiąt osiem wykorzystywanych w Dassault Rafale, które będzie można wykonać na terenie Indii. Jeśli faktycznie dojdzie do zamówienia stu czternastu maszyn, to całkiem prawdopodobne jest stworzenie lokalnej linii montażu ostatecznego. Jak więc widzicie widzowie, wszystko się pięknie łączy w całość. A dla Francuzów może to oznaczać największy i jednorazowy kontrakt na swoje samoloty. W związku z tak dużym zainteresowaniem, Paryż ma zwiększyć ich produkcję do nawet pięciu egzemplarzy miesięcznie. Nie będzie to łatwe zadanie, ale jeśli mają zostać zrealizowane zamówienia dla francuskiego wojska, a także na rynki eksportowe, to taki zabieg jest konieczny. Flamingo, czyli ukraiński bat na Rosję. Nasz wschodni sąsiad może wreszcie dysponować uzbrojeniem, które realnie może być naprawdę dużym problemem dla rosyjskiego agresora. Świat ujrzał nowy pocisk manewrujący ukraińskiej produkcji o nazwie Flamingo. Co więcej, to nie jest jakiś projekt czy prototyp, ale już używane uzbrojenie, które według Ukraińców skutecznie razi cele na terytorium Rosji. Chodzi między innymi o rafinerie czy składy uzbrojenia. Swoją konstrukcją bardzo przypomina amerykański pocisk manewrujący z głowicą jądrową M G M trzynaście Mace, który wszedł do służby pod koniec lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Parametry Flamingo są naprawdę imponujące. Jego zasięg ma wynosić około trzech tysięcy kilometrów, a to oznacza, że jest w stanie razić w zasadzie wszystkie strategiczne obiekty w europejskiej części agresora ze wschodu. Ma więc tu znacznie większe możliwości niż w przypadku najnowszych Tomahawków, których zasięg nie przekracza dwa tysiące kilometrów. Do tego głowica bojowa o masie około tysiąca kilogramów, przy maksymalnej masie startowej pocisku na poziomie około sześciu ton. Pułap lotu wynosi do pięciu kilometrów, a prędkość maksymalna to dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W powietrzu może pozostać do czterech godzin. Przygotowanie do startu wynosi maksymalnie czterdzieści minut. Cały system znajduje się na kołowej platformie, w związku z tym łatwo go przemieścić. Ponadto pocisk ma wykorzystywać kombinację różnych systemów naprowadzających oraz być odporny na systemy walki elektronicznej. Ukraińcy informują także, że cały proces produkcyjny został bardzo dobrze ukryty, w związku z tym jest on odporny na rosyjskie ataki. Do tej pory, poza dronami, najdalszym orężem, który mógł razić Kijów, to tak zwane długie Neptuny, czyli przerobione pociski przeciwokrętowe służące do ataków na cele naziemne na dystansie do tysiąca kilometrów. Z kolei ukraińskie pociski balistyczne Sapsan mają deklarowany zasięg na poziomie około pięciuset kilometrów. Według szacunków miesięczny wolumen produkcyjny ma wynosić ponad pięćdziesiąt sztuk. Pytaniem otwartym pozostaje, jak trudne będą flamingi w przechwytywaniu przez takie systemy obrony powietrznej jak S czterysta. W ukryciu na pewno nie pomogą duże rozmiary. Rozpiętość skrzydeł Flamingo wynosi około sześciu metrów. Niezależnie od tego, skoordynowany atak pocisków oraz dronów będzie dużym problemem dla Rosji, co powinno nas bardzo cieszyć.
Zmniejszymy zamówienie na dziewięćdziesiąt sześć Apache. Podobno taki scenariusz jest rozważany przez nasze Ministerstwo Obrony Narodowej. Plan ma być taki, że nie kupimy dziewięćdziesięciu sześciu maszyn, a mniejszą liczbę. Nie wiadomo o ile, ale wydaje się, że co najmniej o jedną trzecią. Chcąc przekonać do tego pomysłu producenta, mamy w zamian w stosunku jeden do jeden kupić ciężkie śmigłowce transportowe C H czterdzieści siedem Chinook, zapewne w najnowszej wersji F Block dwa. Czy to się uda? Trudne pytanie. Na pewno ewentualna próba renegocjacji umowy będzie sporym wyzwaniem. Zamówień bowiem na Apache tak dużo nie ma, a co gorsza inne kraje rezygnują z ich zakupu. Ostatnim z najgłośniejszych takich przypadków była Korea Południowa, która chciała zakupić drugą transzę trzydziestu sześciu A H sześćdziesiąt cztery E, ale ostatecznie z powodu między innymi wzrostu kosztów i wniosków wyciągniętych z działań na Ukrainie pozostała przy wcześniejszej liczbie już kupionych także trzydziestu sześciu maszyn tego typu. Zamiast nich będą pozyskane drony oraz lżejsze, produkowane lokalnie śmigłowce bojowe. Co gorsze, Boeing ma świadomość, że nasz kraj potrzebuje ciężkich śmigłowców transportowych i Chinooki świetnie sprawdzą się w tej roli. Ostatecznie zatem może dojść do pozyskania dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców Apache oraz osobnego zakupu C H czterdzieści siedem. Szczególnie, że nasz niemiecki sąsiad pozyskał aż sześćdziesiąt maszyn tego typu. Zatem wspólne użytkowanie tych śmigłowców może wpłynąć na zmniejszenie kosztów. Chinooki zaczną trafiać do R F N od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a dostawy powinny zakończyć się do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Widzowie, możemy pograć w negocjacyjne szachy pięć D i wyobrazić sobie taki scenariusz. Przekonujemy Boeinga do zmniejszonego zakupu Apache, w zamian kupujemy Chinooki oraz F piętnaście X. Zamiast orłów można użyć marchewki w postaci K C czterdzieści sześć Pegasus, czyli powietrznego tankowca, choć tu przyznam szczerze, uznałbym to za najgorszy scenariusz. Opcja europejska, a więc A trzysta trzydzieści M R T T, to zdecydowanie, moim zdaniem, lepsze rozwiązanie. Z mojego punktu widzenia zasadne jest zmniejszenie zakupu śmigłowców A H sześćdziesiąt cztery nie tylko ze względu na koszt ich utrzymania, ale także choćby przygotowania kadry pilotów, a to nie będzie takie proste. Pytanie także, czy w związku ze znaczącym zmniejszeniem zamówienia nie będzie próby ze strony Amerykanów zmniejszenia warunków offsetowych związanych z użytkowaniem przez nas Apache. Widzicie więc, widzowie, że jest naprawdę sporo niewiadomych. Wiadome jest za to to, że za dziewięćdziesiąt sześć maszyn zapłaciliśmy aż dziesięć miliardów dolarów. Dostawy mają mieć miejsce w latach dwa tysiące dwudziestego ósmego do dwa tysiące trzydziestego drugiego. O historii i przede wszystkim możliwościach Chinooków macie dedykowany film na kanale, do którego serdecznie zapraszam. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo wam dziękuję za poświęcony czas i jak zawsze zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!